Tarot marsylski od wydawnictwa Piatnik. Bardzo dziękujemy. Karty do wróżenia, tak. Zaraz je obejrzymy. Instrukcję dostajemy obok, z przyczepioną gumką. No, złapie mi ostrość. O, jest, widać. Dobra. Oglądamy. Najważniejsze, żeby obejrzeć, a potem instrukcję osobno sobie obejrzymy. Jeszcze jakieś dwie karty tu mam. Dobra. Reprint 2018 rok. Tak to wygląda. Tu jeszcze coś, a to już jest karta. Dobra. No i przeglądamy karty. Tu z tej strony tak, z tej tak wyglądają. Kiedyś już tarot oglądaliśmy u nas na blogu, ale troszkę inny. Na bok.
To jedna nam tam wypadła. I karty. Głupiec, mag, arcykapłanka, cesarzowa, cesarz. Papież, kochankowie, rydwan, sprawiedliwość. Eremita. Co oznacza dana karta? Koło fortuny, siła, wisielec, śmierć. Umiarkowanie. Diabeł, wieża, gwiazda, księżyc, słońce. Sąd, świat, arkana małe. Dwie buław, trzy buław, karta brama. Cztery buław, pięć buław, sześć buław, siedem buław, osiem buław. 10 buław, paź buław, rycerz buław, królowa buław, król buław. Dwa kielichy, trzy kielichy, cztery kielichy, pięć kielichów, karta brama, sześć kielichów, siedem kielichów. 8 kielichów, 9, 10 kielichów, rycerz kielichów, królowa kielichów, król kielichów, królowa, tam był rycerz kielichów. As mieczy, dwa miecze, trzy miecze, cztery, pięć mieczy, sześć mieczy, karta brama. 7 mieczy, 8 mieczy, 9, 10, paź mieczy, rycerz mieczy, królowa mieczy, król mieczy, as denarów, 2 denary, 3 denary, 4 denary, 5, 6, 7, 8, 9, 10, paź denarów, rycerz denarów, królowa denarów, król denarów. Krzyż celtycki, rozkład. I to widzimy. Karty do wróżenia, potem Piatnik. Tyle mamy z otwarcia. I możemy sobie wróżyć. Dzięki.